W gabinecie rycin Biblioteki Uniwersyteckiej jest największy zbiór dzieł graficznych Rembrandta w Polsce. Mimo ogromnych strat wojennych ta kolekcja szczęśliwie przetrwała. Prace graficzne Rembrandta zawsze szalenie interesowały i współczesnych, i późniejsze pokolenia. Ich odczytywanie, mam na myśli tutaj treść, też było bardzo różne. Te prace, które zostały wypożyczone na wystawę zamkową, dopełniają tematycznie i także treściowo ekspozycję dwóch wspaniałych obrazów z kolekcji Karoliny Lanckorońskiej, które ofiarowała Zamkowi Królewskiemu w Warszawie. A więc wybór nie był przypadkowy, był bardzo przemyślany przez panie kuratorki. Te ryciny, które Państwo możecie obejrzeć, to są przede wszystkim portrety, autoportrety i tak zwane troni. Troni jest to bardzo specyficzna forma portretu i nieportretu, specyficzna dla sztuki holenderskiej. Termin ten oznacza zarówno w malarstwie, jak i w rycinach przedstawienia osób najczęściej anonimowych, ale o bardzo charakterystycznych rysach twarzy, o bardzo charakterystycznej fizjonomii, o bardzo takiej nietypowej, wyjątkowej prezencji, często w kostiumach również orientalnych. Niestety dzieła na papierze należą do wyjątkowo wymagających, jeżeli chodzi o warunki ekspozycji, ponieważ są szczególnie wrażliwe na zmiany wilgotności, na temperaturę, wymagają specyficznego oświetlenia, które nie powinno przekraczać wymaganej liczby luksów mierzonej na centymetr kwadratowy papieru. To są standardy światowe, których przestrzegamy. Nigdzie na świecie dzieła na papierze nie są eksponowane dłużej niż miesiąc bądź trzy miesiące, z tym, że trzy miesiące to jest maksymalny okres i dotyczy tylko tych prac, które na przykład nie były eksponowane w ciągu ostatnich dziesięciu lat. To jest też jedna z takich zasad konserwatorskich, które po prostu jesteśmy obowiązani przestrzegać.